Cześć. Witam Was na moim kanale Passion for History. Długo mnie nie było, dlatego że no, straciłem materiał, który nagrywałem. Niechcący <laughs> przejechałem mój telefon samochodem. Wszystkie materiały poszły gdzieś. Dzisiaj właśnie zaczynam, no jakby to powiedzieć, kanał prawie od początku. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Chciałbym poszukać dzisiaj śladów działań wojennych z 14 lutego 1945 roku.
Na przedpolach Piły 89. Korpus Armijny przygotowywał się do oblężenia miasta ogłoszonego wcześniej twierdzą. Już 24 stycznia 1945 roku na południowo-wschodnich obrzeżach miasta w linii Kaczory-Piła doszło do pierwszych walk, w których uczestniczył niemiecki batalion Anklam. Przeciwstawił się on nie tylko rosyjskiej piechocie, ale także jednostkom pancernym 12 Korpusu Pancernego Gwardii, który nieco wcześniej pokonał rygiel zaporowy pod Śmiłowem, a następnie od strony Jeziorek zaatakował miasto.
A zobaczymy, czy uda mi się coś znaleźć.
No. Dobra. Sprzęt mam. Wykrywacz jest. Szpadelek jest. Najważniejsze, woda też jest. A więc ruszamy. Tu wykopałem, ale mi się zdawało, że chyba to była jakaś monetka, bo ją butem wykopałem. Była na wierzchu, ale nie jestem pewien. No, zobaczymy jeszcze. Aha, gdzieś tutaj jest coś. No raczej nie monetka. Jakiś aluminiowy drut. I kolejny sygnał. Dość ładny. Dobra, kopniemy go. Dobra, zobaczymy, co to jest. Teraz. No i spłaszczony pocisk. I znowu kolejny sygnał.
Patrzymy. O! A to co to? A! No właśnie. Tak wygląda jak zamknięcie. Tutaj przechodził taki skobel i chyba zakładało się kłódkę. To mi się chyba zdaje. Chociaż może się mylę, ale chyba nie, chociaż nie wiem. Sam już. Dobra. Zobaczymy. Idziemy dalej. Tym razem jakiś <clears throat> ładniejszy sygnał. 65. Dobra, musimy to kopnąć. Co my tu mamy? O, mamy ładniejszy sygnał. Miedziucha.
Wojska radzieckie z całym impetem nacierały na przedmieście Piły, jaką była Kalina, oraz na Chodzież, który znajdował się po drugiej stronie Noteci. Taki manewr był możliwy dzięki zdobyciu mostu w Białośliwiu, a potem samego miasteczka, które było ostatnim większym punktem oporu przed Piłą. Właśnie tego dnia blisko 40 radzieckich czołgów ruszyło szosą bydgoską w stronę pozycji batalionu Anklam. Po południu 25 stycznia oddział ten został zmuszony do wycofania się z okolic Jeziorek po pozycji polowej Piły. Cześć, witam Was <clears throat> w kolejnym dniu poszukiwań. Ja już byłem na polu. Trochę fantów udało mi się zebrać. Zaraz Wam je pokażę. Zaczynam dopiero teraz nagrywać z tego względu, że telefon mi się ładował, no i niestety nie mogłem na bieżąco nagrywać. No, a więc tak, śniadanko zjedzone w takim miłym kącie.
O, kanapeczki, goloneczka. Dobra, a teraz Wam pokażę to, co udało się mi się znaleźć. A więc <clears throat> tu jest jakaś, ja się nie wiem, co to jest. Czy jakaś broszka, czy nie wiem, czy jakaś zapinka, czy odznaka. Nie wiem, co to może być. Jeśli wiecie, to napiszcie w komentarzu. Dwa fenigi, 1870 chyba czwarty, szósty, jakoś tak. No. <clears throat> Cesarstwo. To jest, już Wam mówię, 180, coś, nie, 180 część telara, czy coś takiego, nie wiem. Raczej to srebro nie jest. Jakiś guzik płaski. Tu też jakiś przedmiot. Raczej to srebro nie jest, bo to jest za miękkie. Jakieś aluminium. Zatyczka do fajki. Właśnie to mnie ciekawi, bo jest to coś takiego, nie wiem, to jakby to przerwane było, ale tutaj jest, o właśnie, jak widzicie, jakaś ozdoba. Tutaj też jest coś, jakiś drucik nawinięty. Ciekawe, co to może być. No i najfajniejsza rzecz, czyli oj, jest sreberko. Jedna marka z 1874 roku. Najlepsze, co mi się dzisiaj trafiło.
To jest moneta księcia Wilhelma I. Stan jest nawet ładny, ale to przeważnie wszystkie sreberka, które znajdowałem, właśnie ładny stan. No dobra, ja już pojadłem. Będę się zbierał. Jadę teraz w inne miejsce, też na pole. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Nieco silniejszy opór wojska niemieckie stawiały w okolicach Ujścia. Cały dzień trwało wycofywanie się oddziałów niemieckich do ufortyfikowanej w transzeje i stanowiska bojowe pilskiej pozycji polowej. 26 stycznia 48. Batalion Pancerny Gwardii z 12. Korpusu Pancernego ponowił natarcie siłą około 40 czołgów w stronę przedmieścia Kalina, gdzie miał przedrzeć się w okolice mostu na Gwdzie i go zdobyć. Niestety niemiecki batalion Eutin oraz jednostki Volkssturmu w obawie przed nacierającymi czołgami radzieckimi postanowiły wysadzić most, który był kluczem do zdobycia miasta od wschodu. W tym dniu na miasto po raz pierwszy spadł grad pocisków i rakiet radzieckiej artylerii oraz katiusz. W ataku tym najbardziej ucierpiała ludność cywilna zamieszkująca Śródmieście i okolice dworca kolejowego. 27 stycznia Armia Czerwona z powodu trudności w zdobyciu wschodniego pasa umocnień postanowiła obejść miasto zarówno od południa niedaleko Kaliny, jak i od północy w okolicach Dobrzycy.
Teraz mamy ładny sygnał. No coś tutaj jest na niej. Jakiś napis jest. Chyba. Co to jest? No nieśmiertelnik to raczej chyba jest za cienkie.
Nie wiem, coś tutaj jest.
Uciekającymi na północ jednostkami niemieckimi zajął się 79. Korpus Pancerny, który miał rozbić wszystkie ewakuujące się grupy bojowe. W walkach o Piłę brała udział także 4. Polska Mieszana Dywizja Lotnicza, która sformowana została w kwietniu 1944 roku na terenie Związku Radzieckiego. W rejonie twierdzy najwcześniej pojawił się trzeci Pułk Lotnictwa Szturmowego, który dysponował samolotami Ił-2 zwanymi latającymi czołgami. W dniach od 9 do 14 lutego pułk ten wykonał 166 lotów w rejon twierdzy, niszcząc tym samym siłę żywą przeciwnika oraz jego uzbrojenie i wyposażenie. Szczególnym męstwem wykazał się kapitan Oleg Matwiejew, który zginął w walce na chwilę przed wyzwoleniem twierdzy.
Cześć, no i na dzisiaj już koniec poszukiwań. Nie będę pokazywał Wam tego materiału, co nagrałem, z tego względu, że tak i tak nic ciekawego nie wyszło. No i zapraszam Was na kolejny odcinek, który będzie już niedługo. Następny odcinek będzie o czym? A to niespodzianka. Pilnie śledźcie mój kanał, a zobaczycie. Do zobaczenia. Cześć!